Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj w Forner TV gościmy w podpoznańskim Robakowie, gdzie będziemy rozmawiać z profesorem Mateuszem Wróblewskim, kierownikiem Instytutu Wdrażania Idei i Prototypowni Uniwersytetu Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tematem rozmowy jest m.in. współpraca Uniwersytetu i firmy Forner, ale zanim do tego dojdziemy, chciałbym Ci zadać może takie proste pytanie, a być może jednak będzie odpowiedź szeroka i tutaj się rozwiniesz. Jak się projektuje takie stoisko jak stoisko Forner na Warsaw Home 2023, które po prostu odwiedzających wyrywa z butów, kiedy je widzą?
Kluczową sprawą jest w takich przypadkach ta szczęśliwa koniunkcja, jaka zachodzi w momencie, kiedy następuje poznanie osób, konkretnych osób, ponieważ okazało się, że w relacji pomiędzy zarządem firmy Forner i no tutaj akurat osobiście mną nastąpiła ta szczęśliwa właśnie koniunkcja, gdzie okazało się, że poziom zaufania jest na tyle duży na starcie, ten kredyt jest na tyle duży, że mimo bardzo małego czasu, nie było czasu na to, żeby zaprezentować symulację, wizualizację, żeby rozmawiać o wersjach. To się wszystko działo jednocześnie, wszystko działo się naraz, natomiast na tak niesamowitej energii, na tak niesamowitym właśnie wzajemnym napędzaniu, że te wszystkie pomysły wychodziły wręcz, powiedziałbym, że nie wiadomo skąd. Zresztą to jest bardzo często w twórczości tak, że trudno ocenić, skąd to się bierze, ale ważna jest ta energia, ta chemia.
Mhm. Czyli mamy chemię, vibe, a od takich rzeczy bardziej prozaicznych, jak...
Tak. Oczywiście bardzo istotną kwestią było to, że od samego początku mieliśmy ochotę współpracować z Fornerem, ponieważ te produkty mają w sobie duszę. I ta dusza wymagała tylko i wyłącznie, znaczy trzeba było ją tylko wyłonić. Stąd też wcześniej pojawiło się kilka prób takich małych elementów okładzin ściennych, które nazwaliśmy smartwallami, które zrobiliśmy w siedzibie Fornera w Lublinie, ale właściwie zaraz po tych kilku drobnych próbach Ruszyliśmy z wielkim takim, no można powiedzieć, pano z właśnie materiałów Fornera w formie 13,5 metrowych na 3 ponad metry łabędzi, które były takim no, dosyć kulminacyjnym, aczkolwiek drugoplanowym punktem stoiska. Zresztą to stoisko było konglomeratem kilku pomysłów i kluczową sprawą było zbudowanie relacji pomiędzy tymi planami, tak żeby one były czytelne dla odwiedzającego, żeby nie stworzył się bałagan, żeby nie stworzył się chaos. Był ten ogromny Forner na początku, który był inkrustowany obiektami, które wyciągnęliśmy od kolegów z uczelni. Były to prace zatytułowane, wystawa była zatytułowana Ponadczasowe, w dużej mierze dlatego, że najstarsze obiekty były z początku lat 90. i to były oryginały, a najnowsze były dosłownie z tego roku, z roku 2023. I ten napis inkrustowany tymi elementami dostał zupełnie nowej jakości. I to był pierwszy plan, ale jak wchodziło się do środka, to już ten napis schodził, ten napis już był tym, to było przekroczone to doświadczenie pierwsze i pojawiały się te łabędzie, które były ulokowane w taki sposób, że by stanowiły tło dla strefy rozmów i dla strefy lady, gdzie były sprzedawane próbki. Natomiast strefy warsztatowe, gdzie były wielkoformatowe próbki produktów Fornera, były wyczyszczone z tych dodatkowych wrażeń. Tam już można było się skoncentrować tylko i wyłącznie na materiale, na tym, żeby się nim trochę pobawić.
Bardzo ładnie to opowiedziałeś, jakby teraz dopiero doceniam, ja to wszystko czułem, ale nie potrafiłem tego tak opisać. I to jest fajne, bo jakby przeprowadziłeś mnie jeszcze raz przez to stoisko. Ja sobie to, jak opowiadasz, widzę je jeszcze raz, wizualizuję je sobie, a przejdę z tej takiej strefy opowieści. Chciałbym, żebyś na moment wszedł tak mocno w rolę profesora i w trzech punktach powiedział, a hej, jak projektujecie dla kogoś ekspozycję, która ma po prostu zrobić to wielkie wow, pamiętajcie o tych trzech punktach. Jesteś w stanie mi takie trzy punkty podstawowe podać?
Pierwszym punktem jest jeden kluczowy pomysł, który ma być dominantą, który niezależnie od tego, jak w realizacji jest skomplikowany, musi być czytelny.
I tutaj przechodzę właściwie od razu do drugiego punktu. Niezbędny jest rozmach. Nie można bać się skali, nie można bać się pewnego ryzyka realizacyjnego. Ja nie ukrywam, że nawet nie jestem w stanie policzyć nieprzespanych nocy wynikających z tego, jak mieliśmy mało czasu a wiedziałem, że niedopchnięcie w którymkolwiek miejscu spowoduje, że zawali się całość. Ale to właśnie dlatego, że trzecim punktem jest, ja jeszcze raz je potem wymienię, trzecim punktem jest myślenie o tym w całości. Czyli nie tylko kwestia, czyli po pierwsze mocny pomysł i dominanta. W tym przypadku to nie były łabędzie, tylko były litery. Łabędzie stanowiły tło, one były już tym zmiękczeniem relacji, były ważnym punktem, ale kluczowe były litery. To, co było na starcie, to, co robiło to wrażenie skali, to, że się do tego czegoś podchodziło, to były takie wielkie totemy, bo których rzeczywiście nie można było przejść obojętnie. Zresztą pamiętam pierwsze spotkanie prezentacyjne, na którym jechaliśmy na tak zwanych romantycznych szkicach i pierwsze zdanie, które powiedziałem, mówię, słuchajcie, jeżeli mamy to zrobić razem i mamy być potem zadowoleni, to nie możemy bać się rozmachu. I zobaczyłem te iskierki po drugiej stronie w oczach i już wiedziałem, że jest akceptacja na to, żeby podjąć ryzyko. I tu jest, czyli pierwsze pomysł jedna mocna dominanta, drugie, nie bać się ryzyka skali, tego, żeby konsekwentnie tę dominantę wyprowadzić. Trzecie, dominanta musi współgrać z całością. Nie może być elementem, który w jakikolwiek sposób zburzy stronę funkcjonalną stoiska, czy będzie dysonować z pozostałymi tymi właśnie stricte funkcjonalnymi elementami, które ostatecznie to stoisko kształtują.
Jak to wrażenie na koniec, jakby jak zobaczyłeś ten efekt, no bo często pracujecie jakby na małych próbkach, to dopiero na sam koniec widać całość i cały efekt pracy. Jakby co wtedy poczułeś, jak zobaczyłeś tą skalę i efekt finalny?
No, tu od razu powiem tak, że gdyby nie to, że Agnieszka i Sebastian, właściciele, przyjechali o 17 ostatniego z 4 dni montażowych, na których byłem ja, ale ekipa startowała jeszcze wcześniej i oni zobaczyli de facto praktycznie ukończone, aczkolwiek była jedna kwestia, którą jeszcze trzeba było domknąć, ona była dosyć poważna, ale jednak mimo wszystko zobaczyli. Ja nie miałem wtedy wystarczającego odejścia mentalnego, emocjonalnego, żeby móc dokonać weryfikacji. To ich uśmiechy i nie ukrywam, że głębokie uściski naprowadziły mnie na to, że jednak się udało.
Mhm.
Ale ten moment, to jest zresztą bardzo charakterystyczne w przypadku tego typu prac, nie można sobie pozwolić w zasadzie nigdy, bo to jest właśnie element ryzyka, jak element eksperymentu. Nie można sobie pozwolić na to, że przyjedzie ekipa, a samemu się zajedzie na koniec.
Mhm.
Trzeba być tym towarzyszem w boju tych, którzy to montują.
To jest punkt czwarty.
Tego się nie da.
Punkt czwarty do tej listy.
Tak, to jest de facto punkt czwarty. Tego się nie da zrobić na takiej zasadzie, że przekażę wizualizację i ktoś to zrobi. Oczywiście w momencie, kiedy wszystko jest przewidywalne, bo jest w jakikolwiek sposób już opanowane systemowo, można ewentualnie pozwalać sobie na takie rzeczy, ale wtedy już nie ma tego efektu niespodzianki, ponieważ to już jest zawsze multiplikowanie, to już jest zawsze zrealizowanie czegoś, co jest. No i przechodzimy do punktu pod tytułem to, co będzie w tym roku.
Mhm.
Po raz kolejny eksperymentujemy.
Nie muszę nawet zadawać pytania.
Po raz kolejny eksperymentujemy.
<laughs>
Po raz kolejny będziemy siedzieć tam na miejscu w trakcie montażu, będziemy nie spać <laughs> nocami, będziemy się zastanawiać, czy na pewno wszystko dobrze wyjdzie.
No.
Oczywiście pomysł, ten konkretny pomysł jest, ale pomysł jest bardzo ryzykowny i zresztą wymagał, mogę zdradzić tytuł?
Tak, proszę.
Mogę zdradzić. Tytuł wystawy jest Ogród rozkoszy ziemskich. I oczywiście dla osób nieco zorientowanych inspiracją kluczową jest obraz pod tym samym tytułem Hieronima Boscha. Wiadomo, że Bosch był specem od kojarzenia ze sobą zupełnie niezwykłych i teoretycznie niełączalnych elementów. Te obrazy są niebywale skomplikowane, a jednak mimo wszystko, jak się patrzy na nie z odpowiedniej odległości, sprawiają wrażenie spójności i że są jedną całością. Nie zmienia to jednak faktu, że my potrzebowaliśmy obrazu, potrzebowaliśmy symbolu, który będzie tym Cicerone, albo raczej może nie tyle, bo to nie jest symbol, który ma nas przeprowadzić przez tę ekspozycję, tylko raczej stanowić taki rodzaj punktu zaczepnego. To jest wąż.
Okej.
Wąż, który ostatecznie jest wężem w afro. Nie ukrywam, że afro powstało Chwilę później niż powstał wąż, ale Afro tak się z nim zżyło, zbiegło, że w tej chwili już traktuję tego węża jako pieczęć tego wydarzenia.
Mhm.
Zresztą on ma jako kompozycja naścienna, oczywiście wiadomo, jego proporcje wynikają z tego, że wąż jest oczywiście smartwallem. Smartwallem, który będzie miał jedyne 3,5 metra wysokości, więc jedyne, tak, więc będzie dosyć spory.
Jedyne.
No ale oczywiście wąż sam sobie bez tego ogrodu nie zafunkcjonowałby. Natomiast jak zwykle musimy uczynić zadość wielu potrzebom, które generuje tego typu przestrzeń. W związku z czym jak w zeszłym roku, tak teraz, to nad czym w tej chwili najintensywniej pracujemy, no to jest oczywiście wykształcenie tej fabuły w taki sposób, żeby wizualnie była ona odbierana jako całość, a nie jako zbiorowisko obcych sobie elementów.
Mhm. Czy tutaj możemy dodać punkt piąty, że jakby ekspozycja też musi pokazywać nasz produkt, tak żeby...
Znaczy, no widzisz, i tu mnie masz. Dla mnie to jest aksjomat, który,
Mhm. O tym nie trzeba w ogóle mówić.
co do którego, tak, ja tak dalece się nad tym nie zastanawiam, że jakby wiem doskonale, że po prostu to stoisko musi być, nie tylko, że musi być zrealizowane w całości de facto, no prawie w całości, ale w dużej mierze z produktów Fornera, ale pokazać też te właściwości, które są dopiero potencjałem na przyszłość. Tak było w zeszłym roku i my to kontynuujemy w tym roku, ale na już dużo większym rozmachu. Myśmy w zeszłym roku te gięte elementy, te gięte wnętrza liter, które były w kolorach Velvet Ultramatte, one były właśnie specjalnie przygotowane w firmie Forner na tych właśnie powierzchniach. Tylko tyle, że na innym medium, na medium elastycznym. W tym roku mogę tylko tyle powiedzieć, że tych wygięć, tego płynięcia dużych powierzchni, po których będzie bardzo fajnie ślizgać się światło specjalnie projektowanych na to wydarzenie lamp, no, to jest kontynuacja tej zajawki zeszłorocznej. Ona w zeszłym roku gdzieś wymykała się, bo ona była na dużo dalszym planie. Ona stanowiła jeden z licznych elementów kształtujących tę całość.
Całość.
W tym roku wysuwamy ją nieco bardziej na pierwszy plan, żeby właśnie pokazać, jak cudnie welwety łapią światło, na czym polega ta magia takich właśnie matowych, niepalcujących powierzchni.
Nie wiem, czy to będzie podchwytliwe pytanie, ale nie masz wrażenia, że w zeszłym roku postawiliście sami sobie poprzeczkę tak wysoko, że w tym roku trudno będzie wam ją przebić? <laughs>
Zawsze jest ryzyko, że coś nie pójdzie tak jak trzeba. To zawsze, zawsze jest ryzyko. No ale kto nie ryzykuje, ten nie idzie dalej.
Ten nie je jabłek z rajskiego ogrodu rozkoszy.
Otóż to. Żeby było śmiesznie, mogę powiedzieć tylko tyle, że mamy już pomysł na przyszły rok. <laughs> Jest on, znaczy, to jest pytanie, które czy byś je zadał, czy nie, to i tak, i tak bym nie spał po nocach z jego powodu, bo to jest pytanie, które oczywiście sobie zadajemy jako zespół.
<laughs> Okej.
Czy uda się wyjechać jeszcze trochę wyżej? Ja jestem głęboko przekonany, że tak, ponieważ to jest kwestia przekroczenia dopiero pewnego progu, powyżej którego kształtuje się nam w ogóle w tej chwili, bo tutaj właśnie ta współpraca pomiędzy UAP-em i Fornerem jest w tej chwili na bardzo szerokim planie. I w dużej mierze właśnie z tego szerokiego planu, z tego, jak wiele równolegle wydarza się pozornie drobnych, ale istotnych, jeżeli chodzi o właśnie ten taki stopniowy rozwój, to stopniowe osadzanie produktu Fornera na nowych wartościach biznesowych, marketingowych, wizerunkowych. No oczywiście wiadomo, no my projektanci głównie bazujemy na stronie wizerunkowej, ale tutaj ta współpraca przebiega również na tym takim właśnie, dlatego siedzimy tu, a nie gdzie indziej, że ta współpraca przebiega również na etapie stopniowego eksperymentowania z samym materiałem. Warto tutaj nadmienić, że biura Fornera realizowane w tej chwili są realizowane w całości, łącznie z meblami tymi stricte biurowymi, może poza fotelami. Wszystkie meble są projektowane specjalnie pod produkty Fornera.
No właśnie powiedziałeś, że to jest taki, dla mnie to są mini showroomy. Każde z naszych biur w tej chwili w Lublinie, czy to dla działu eksportu, czy dla działu marketingu, czy dla prezesów obojga.
Tak.
To po prostu są małe showroomy wykonane z naszych materiałów.
Na dodatek mają
Tak, mianownik z targami.
wspólny mianownik w postaci tego, że właściwie można powiedzieć tak, że te łabędzie ostatecznie stały się inspiracją. Jest taki dowcipny, bardzo, że tak powiem, już mocno się przyjął w kanonie muzyki klasycznej, skomponowany gdzieś pod koniec XIX wieku przy okazji Tłustego Czwartku dla kolegów muzyków. Camille Saint-Saëns napisał suitę pod tytułem Karnawał zwierząt. I każdy kawałek jest takim dowcipnym modelunkiem jakiegoś zwierzaka. No i można powiedzieć, że w pewnym momencie okazało się, że i w Lublinie, i w Jarocinie realizujemy karnawał zwierząt. Oczywiście na trochę innych zwierzętach. Zdarzają się te same, no bo ten najsłynniejszy kawałek suity Karnawał Zwierząt to jest łabędź. W związku z czym można powiedzieć, że tutaj akurat my od tego wyszliśmy, aczkolwiek stado łabędzi, które tutaj powstało, no, jest nieco bardziej rozbudowane niż ten łabędź Saint-Saënsa.
Od tego wyszliście.
Ale rzeczywiście w tej chwili jest tak, że zebraliśmy sobie te smartwalle. Zresztą na razie to jest tak, że te smartwalle powstają i one są okładzinami ściennymi, ale już na przykład w pokoju z lwem wyjdzie na to, że smartwall, podobnie na przykład jak w gabinecie Agnieszki Bartkowiak, będzie smartwall, który właśnie te szczeliny będą miały konkretne funkcje. Przyjmie, będzie półka, będzie wieszaczek, będzie to, czyli to wszystko, co jest tą dodatkową funkcjonalnością i de facto dopiero odzwierciedla ten smart, będzie już w tej chwili realizowany. Także to jest jeszcze ten taki etap, jeszcze ciągle jesteśmy w trakcie. Natomiast faktycznie powstało tych zwierząt sporo, już jest ich kilkanaście, a wszystko wskazuje na to, że jeszcze będą.
Niebawem je pokażemy.
Tak.
Jeszcze chwila. Chciałbym pokrótce zakończyć temat targów, ale też takim akademickim, powiedzmy, że punktem piątym.
Mhm.
Jak uniknąć może tych błędów w trakcie projektowania?
Błędów unika się tylko i wyłącznie na dwa sposoby. Pierwsze, zrobienie go raz.
Mhm.
Trzeba ten błąd,
<laughs> Okej.
żeby uniknąć go na przyszłość, trzeba niestety go mieć na swoim koncie. Drugie, krytyczne stanięcie w prawdzie przed tym, co powstało. Faktem jest, że dla mnie nawet dość zaskakujące było to, że to ja zacząłem o tych błędach zaraz po targach mówić.
To były takie błędy.
To były błędy, co do które w dużej mierze wynikały z braku czasu i z braku możliwości wypróbowania pewnych rozwiązań. Na pewno ten rok, tak, podam.
Ale możesz podać jakiś przykład? Mhm.
Największy problem mieliśmy z doświetleniem całości. Wynikało to w dużej mierze z tego właśnie, że oprawy świetlne, które testowaliśmy, miały dość ograniczoną optykę. Było bardzo trudno wypracować wspólną wysokość dla wszystkich źródeł światła. Pracowaliśmy sami wreszcie już najpierw czekaliśmy na ludzi z targów, potem sami zaczęliśmy tymi łańcuchami jeździć, żeby to jak najlepiej ustawić.
Kooperować, tak.
Ten rok już wiemy na pewno, teraz jesteśmy na etapie podejścia do tego już zdecydowanie bardziej systemowo, żeby tu właśnie jakby cały największy problem ostatniego dnia, ostatnich godzin montażu był taki, że trzeba było dosłownie interwencyjnie dokupić trochę źródeł światła, żeby uzupełnić je w tych miejscach, w których było najtrudniej wyciągnąć tło z tego, co mieliśmy. Druga sprawa, i to jest też rzecz, która w jakimś stopniu, tego błędu nie dało się uniknąć w zeszłym roku, ale projekt tegoroczny zakłada z góry odwrotny tryb myślenia i dzięki temu jesteśmy w stanie tego błędu uniknąć. Otóż te inkrustacje obiektami właśnie tymi artystycznymi, tam były unikaty designerskie, tam były rzeźby, małe formy rzeźbiarskie, ceramika użytkowa, ale wszystko było limitowane, wszystko było albo dosłownie jednostkowe. Te obiekty pojawiły się w przestrzeni stoiska w zeszłym roku, ale one nie miały tak literalnie poza kilkoma takiego autentycznie swojego miejsca. Tam dosłownie 3 czy 4 obiekty z góry było wiadomo, gdzie będą stały. Cała reszta wymagała na miejscu rozpracowania jeszcze tego ostatecznie. W tym roku są takie specjalne po prostu kadry instagramowe, żeby już, i one będą już odpowiednio doświetlone, tam jest też odpowiednio, zresztą co tu dużo mówić, w tym roku będzie też pod tym kątem
Mhm.
Zupełnie inaczej pracować będą poszczególne faktury, tekstury produktów Fornera, ponieważ one będą zdecydowanie tak ustawione, żeby oświetlić je stricte tak, jak tego wymagają. Chodzi przede wszystkim o te wszystkie strukturalne, które wymagają odpowiedniego położenia światła, żeby wyeksponować tę charakterystyczną strukturę. Więc tutaj można powiedzieć, że na błędach zeszłorocznych pracujemy oczywiście nad tegoroczną ekspozycją.
Czy słowo wyjątkowa może określać tą współpracę pomiędzy UAP-em a Fornerem? Bo ona jest jakby nie tylko dotyczy zwykłego, w cudzysłowie, zaprojektowania i realizacji stoiska, ona wykracza znacznie poza ten zakres.
Znaczy, jest to współpraca, którą ja bym chciał nazywać modelową. Można użyć sformułowania wyjątkowa, ale chciałbym ostatecznie, żeby to była współpraca modelowa. W tym sensie, że my stworzyliśmy na UAP-ie w tej chwili przestrzeń bez precedensu i w tym aspekcie jest to wyjątkowe, ponieważ firma Forner była jednym z nielicznych partnerów, którzy w trakcie realizacji tej przestrzeni właśnie w dużej mierze dzięki takiemu otwartemu i bardzo pozytywnemu podejściu do potencjału, jaki w tym drzemie, po prostu partycypowali w realizacji tego projektu. I to jest oczywiście coś, co zrealizowaliśmy ledwie z kilkoma partnerami, ale po to, żeby ostatecznie namieszać tutaj, namieszać w tej branży, namieszać na rynku, bo na ten moment bardzo dobre pomysły, które pojawiają się w różnych branżach, ale które pojawiają się zawsze gdzieś w otoczeniu problematyki wzornictwa, bardzo często nie mają szans rozwinięcia właśnie z tego względu, że przedsiębiorstwa nie posiadają wystarczająco rozbudowanej infrastruktury prototypowej i nie mają miejsca ani czasu na to, żeby przeprowadzać eksperymenty. My tutaj pokazujemy na przykładzie współpracy z Fornerem, że to daje rezultaty niesamowite, ale chciałbym mimo wszystko, żeby to był pewnego rodzaju, no, żeby to był ten pierwszy krok na Księżycu, ale żeby nie było tak, że kolejny krok na Księżycu będzie 60 lat później, tak, no.
Kolejnych nie będzie <laughs> za 40 lat, tak, tak.
Tylko żeby to po prostu było dobrym przykładem dla innych. Co nie znaczy, że Forner kiedykolwiek przestanie być tym naszym Emocjonalnie najważniejszym, no bo tyle wspólnie nie zrobiliśmy z nikim. Więc tutaj jakby te zasługi nigdy nie...
Wzruszyłem się.
Ojej, te zasługi nigdy nie zostaną dopóty, znaczy może czy póki ja żyję, <laughs> może tak, bo co będzie później, to nie wiadomo, ale no nie planuję jeszcze za szybko iść na emeryturę.
<laughs> Dobrze. Super, to chyba to była ta klamra. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Tak, bardzo dziękuję.
Klamrą, o, może klamrą to będzie pokazanie po prostu tego finalnego efektu na targach Warsaw Home 2.4. To będzie klamrą.
Też mam wielką nadzieję, proszę się nie bać tego węża. On ma kusić do tego, żeby wejść do tej strefy. Zresztą nie ukrywam, że ryzykiem tego roku jest między innymi to, że to stoisko będzie dużo bardziej niż w zeszłym roku zamknięte. Trzeba będzie przekroczyć ten próg doświadczenia, poddać się tej pokusie. No i na to bardzo liczymy.
Super. Dzięki bardzo.